Dajcie znać. Zjawi się ktoś? Słuchajcie, jest hałas. Ja jestem na Muchowcu. Ja sobie poczekam. Na razie zero oczek. Dziewczyny, dziewczyny, pokażcie się. O, kto tu jest? Wrażenia i przeżycia, super, super. O, ja też pozdrawiam. Ja jestem dzisiaj na Muchowcu. Taki spontan live na żywca. Zobaczymy, kto tutaj się jeszcze pokaże. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać. O, Robert też. Tak. Zobaczcie, jakie klimaty są. I, Hania! Hania, widziałam twoje nagranie. Widziałam twoje nagranie. Zobaczcie, ja wam pokażę, jak tam wygląda. Zobaczcie, tu się kąpią dosłownie. Zobaczcie, jak Muchowiec wygląda. Śląsk może być bardzo piękny. Wam się nawet w głowie nie mieści, jak tu jest ślicznie. Zobaczcie. Ja muszę sobie przeczytać, co tu pisze. Słuchajcie, bo słońce bije po oczach. Dajcie znać, co wy porabiacie. Ja wrzucam taki spontan live na żywca troszeczkę. Poczekajcie, bo mi się czat zgubił. Gdzie ja mam czat? O, jest. Stracił mi się czat. Zobacz, kto tutaj jest? Hania. Poczekajcie, wiecie co? Słońce tak grzeje, że ja dokładnie nie widzę. O, fajnie. O! Wiecie co? Bije mnie po oczach dosłownie. Chciałam wam pokazać, a słońce tak świeci. Ja przejdę sobie pod drzewo do cienia, wiecie? Troszeczkę, będę lepiej widzieć. Dajcie znać, co porabiacie dzisiaj w niedzielę. Dajcie znać. Ja dzisiaj taki spontan chcę się wam pokazać.
O, zobaczcie. O, no czat, słuchaj. Dzień dobry. Wiecie co, gdzieś mi się zanika ten czat. Muszę go... O, kiedy będzie dłuższy live? Dłuższy live będzie w następną sobotę. Wrażenia i przeżycia. W następną sobotę dopiero. Ja w następną środę tylko coś wrzucę, nagranie takie dwudziestoparominutowe. Ha, popatrzcie sobie na klimaty śląskie. Dzień z rodziną i pieskiem na podwórku. A, fajnie. Ja się, Robert, z wami skontaktuję w sprawie Bowena, bo mieliśmy się umówić. Momencik, ja tutaj patrzę. Wiecie co, tracą mi się ten czat. Czat mi się traci. O, już widzę. Sprzątam, gotuję, prasuję. Hania się nagrała na grupie posprzątane, ugotowane, a ja nie mam, mam nieposprzątane, nieugotowane. Nie, w sumie jest czysto, słuchajcie, nie ma tragedii. To patrzcie, i mi się traci ten czat. No to fajnie, zobaczcie, pokażę wam troszeczkę. Zobaczcie, jak jest pięknie. O, tam, widzicie? Po prostu my mamy plażę tutaj. Ja tutaj na Muchowiec mam gdzieś koło 7 kilometrów w jedną stronę. Byłam na cmentarzu u męża przy okazji. Zapaliłam mu lampkę. Wiecie, z tego wszystkiego, co się ostatnio dzieje, to nawet nie pojechałam do niego w dniu jego urodzin na cmentarz. A 17 kwietnia były jego urodziny. Pozdrawiam. No traci mi się ten czat. Widzicie, to jest tak jak... Czy ty jesteś ubrana w kostium kąpielowy? Nie, nie, ja nie mam kostiumu, ja mam termiczną odzież na rower. Nie, to nie kostium. To nie kostium. O, nie wiem, czy coś widać. O, żeby się wam pokazać. Kurczę, idzie się pokazać. Ta góra, bluzeczka jest taka, za dużo biustu mi by było widać, słuchajcie. Nie, to są getry i góra.
A teraz widać, że nie, no właśnie. Słuchajcie, biję po oczach i ja nie widzę. Nie widzę tego, co tam się pokazuje. No nie, słuchajcie, getry, rower dziś. Kto tam? Mój mąż był zdziwiony, wczoraj nie było żadnego live'u. <laughs> Ale ja mówiłam, że nie będzie. Ja mówiłam, że nie będzie w sobotę. Wspominałam, że może będzie w niedzielę. Słuchajcie, dzisiaj tak wrzucam, bo zrobiłam przejażdżkę sobie na Muchowiec. Jeszcze wam tutaj się okręcę. Zobaczcie, jest po prostu bosko. Jest ciepło. Gdybym wzięła kostium, to można by było, niektórzy tutaj pływają i się kąpią. Tu jest pięknie, naprawdę. Ja przeprowadzając sobie się na Śląsk, nie zdawałam sobie sprawy, że na Śląsku jest tyle zieleni. Uwielbiam twoje live'y. <laughs> Tak. Poczekajcie, bo mi znika czat. Czat mi znika. Momencik, a teraz poczekajcie. Wiecie co, ja muszę iść do cienia, bo ja nie widzę tutaj nic. Wezmę plecak tylko, bo ja mam rower. Tu chłopczyk się bawi. Patrzcie, tu jest, widać mój rower. O, leży. Mój rower leży. Ja sobie wezmę plecak. Zobaczcie. Muszę plecak wziąć. Rowera mi tak ktoś szybko nie zwinie, ale... O, tak. Widzicie, rowerek leży. Niech sobie leży. Ja pójdę gdzieś do cienia. To będę lepiej widzieć wasz czat. Idę sobie tutaj bliżej, chociaż mało liści jest jeszcze. Poczekajcie, tutaj do cienia może będę coś widziała. O, lepiej. Wreszcie wiosna, tak. Zobaczcie, zanika na telefonie to robię. Live na żywo na telefonie. Uwielbiam. Czekaj. Sylwia. Ja, coraz to nowe osoby się pokazują. Poważnie. A tu ja czytam, ale laska z ciebie. No, te czwórkę dzieci urodziłam, to nie jest źle. Zawsze mnie mąż pocieszał, a kobieta zawsze czuje się niedowartościowana. Znaczy nie, że niedowartościowana, ale że Zawsze coś masz do siebie. A tak naprawdę ja, znowu mi się czat traci. Chcę poczytać i mi się traci czat. Będę go chyba w całości czytać, jak się zapiszę. Hej, czy jest tu ktoś z Wrocławia? Ela się pyta. Jest tu, znaczy na czacie nie ma, ale ja mam na grupie dziewczynę z Wrocławia, wiesz? Ja mam na grupie na WhatsApp dziewczynę z Wrocławia. Wstyd się przyznać, ale nigdy nie byłam na Śląsku. Czas <laughs> odwiedzić. Nie no, zobaczcie. O, ja wam pokażę normalnie plaża. Plaża. Widzicie? Widać? Zobaczcie. Ja jestem, słońce zaszło trochę. Teraz zaszło. Nie bije tak po oczach. Ten czat mi znika. Czekajcie, ja muszę sobie spojrzeć na ten czat. Na laptopie to jest inaczej. A, John gotuje lasagne, byłam w lasku. Oj, zjadłabym lasagne, dawno nie jadłam. No, tu wrażenia i przeżycia, się przyzwyczaiłaś do częstych live'ów. No, teraz taka przerwa. Leci <laughs> nadal, tak. Słuchajcie, jeszcze trochę poleci. Stwierdziłam, że się wam pokażę dziś też, bo wieczorem live'a nie będzie. Aha, wiatr hałasuje. No wiaterek jest, tak, tak. Wiaterek jest, ale zobaczcie, jest mnóstwo, ja nawet jak jechałam, to jest mnóstwo ludzi. Mnóstwo ludzi jest. Zobaczcie, jejku, razi. I znowu sobie zmaraszę te. Ła! Założę okulary, ale jak okulary założę, to ja nie będę widzieć w ogóle, co wy piszecie. Czat na żywo. Słońce świeci, nie widać. Wiecie co, ja chyba wezmę ten rower i podejdę tu do cienia, bo ten rower sobie tak bezpańsko leży. Możecie sobie popatrzeć, zobaczcie, mnóstwo ludzi. Po prostu jest masa. Masa. Ja tutaj wezmę ten rower swój i go bo tutaj chłopczyk gra. Czekajcie. Muszę popchać ten rower. <laughs> Słuchajcie, ja live'a robię i rower. Czekajcie. Do cienia.
Dobra, ja sobie klapnę tutaj. O, teraz będę was lepiej widzieć. Tak? Widać? Co tam piszecie? Słuchajcie. O, 25 osób mamy już. Fajnie. Fajnie, wiecie co? Ja już jak się nagrywam, jak robię tego live'a, ja chciałam wam o czymś powiedzieć, jeśli chodzi o terapię Bowena. Nie widzę ników. Ela, Ika, miło, fajnie. Ja też się cieszę, że się pojawiliście na czacie. Fajnie. Wiecie co, ja jak już rozmawiamy, aha, Ika pozdrawia mnie. Słuchajcie, Ika pozdrawia mnie i całą grupę na WhatsApp. Słuchajcie, ja wam coś chcę powiedzieć odnośnie, bo tak szykowałam się na ten wypad tutaj na Muchowiec i tak pomyślałam, przypomniała mi się sytuacja taka, kiedy pierwszy raz po powrocie z Muchowca, po paru dniach zorientowałam się, że ja, patrzcie, już mi się normalnie te włosy przez okulary. Sytuacja taka kiedyś, to były początki Bowena, że ja się zorientowałam na drugi dzień czy 2 dni później, że ja kompletnie nie mam zakwasów, wiecie, kompletnie nie mam zakwasów. Ja jak sobie to, później byłam u tego kolegi terapeuty i tak rozmawiamy, mówię, słuchaj, ja jechałam na rowerze na następny dzień, pierwszy wypad po zimie, teraz to jest też mój pierwszy wypad po zimie, ja wam następną sobotę dam znać, czy ja miałam jakieś zakwasy, bo ja po prostu kompletnie nie mam zakwasów po takim pierwszym wypadzie nawet. I wydaje się, że patrzcie, jak wiatr wieje, jak wiatr wieje. Zerkam na wasz czat. Nie wiem, dajcie znać, czy w miarę mnie słychać, bo dziewczyna tu pisze, że wiatr wieje, może trochę rwać, ale chcę wam powiedzieć właśnie, że terapia Bowena, jak taki znajomy kolega też mi powiedział, że przychodził do niego mężczyzna i się okazało, że on ma te same efekty po terapii Bowena, co wcześniej, jak ćwiczył. I on stwierdził, że nie musi ćwiczyć, bo po prostu te same efekty ma po terapii Bowena. No i ten mój znajomy zachęca go, no jednak ćwiczenia są wskazane, słuchajcie, gimnastyka, ćwiczenia. Ale on mówi, no po co, jak on się bardzo dobrze czuje, tak jak po ćwiczeniach.
I teraz ja wam powiem, jak ja byłam po pierwszym wypadzie, jak się zorientowałam, jak działa terapia Bowena, ale w miarę regularnie stosowana, jak ja jutro wyjdę na rower, to ja mam jeszcze większy power niż dziś. Słuchajcie, to jest w dwie strony, to jest prawie 15, bo ja byłam na cmentarzu, więc do cmentarza i z powrotem ode mnie jest 15 kilometrów. Robię tutaj przerwę w połowie drogi. Właściwie po powrocie z cmentarza <laughs> zatrzymałam się, zobaczcie tutaj, o, co niektórzy tam widać też na plaży. Widzicie? Zobaczcie. A, i czat mamy, Ania. A, nie słychać nic, Boże. Nie słychać. A teraz słychać? Dajcie mi znać, czy teraz słychać. A, Dawid tutaj się odezwał. Dawid się odezwał. Dajcie znać, czy słychać. Patrzcie, włosy, kurde, ten wiatr. Dajcie znać. Aha, teraz to ja będę mieć bliżej. W takim razie kijek będę mieć bliżej. No to fajnie. I słuchajcie, efekt po terapii Bowena, tylko regularnie stosowany, jest taki, że nie macie kompletnie zakwasów po... Aha, tu Dawid też pisze, że słychać. No. I tak jak ja dzisiaj zrobiłam, już wcześniej wam wspominałam, pierwszy wypad po zimie. To jest pierwsze moje wyjście na rower. Znaczy, znowu to wszystko lata. Ja kompletnie nie czuję zmęczenia mięśni. Kompletnie, słuchajcie. Kompletnie. Ja z powrotem będę mieć w większości pod górkę, wracając do domu teraz, niedługo. Ale no w tą stronę jest bardziej z górki. Ale wyobraźcie sobie, to jest jednak wysiłek. I pierwszy, a jak wy się czujecie po pierwszym wypadzie na rower? Bo ja zawsze to miałam, zanim zaczęłam stosować terapię Bowena, miałam na przykład mięśnie bolały, krocze, no to jest naturalne. A w tej chwili kompletnie nic. Dlatego jak macie w okolicy, to polecam i chcecie sobie poprawić kondycję, to też bardzo polecam. No. A, już lepiej, Hania pisze, już lepiej. No bo ja mam blisko kijek. Zobaczcie, o, tu jest, ja nie będę, może wyjdę na trasę, to wam, ale to też za bardzo nie widać. Wyjdę wam na trasę kawałek, bo mój rower leży, ale ja wyjdę i wam coś pokażę. Tu jest taka trasa na rowery i rolki. Zobaczcie, o, tu jest trasa, to jest kilka kilometrów.
Tam dalej zaczyna się takie oznaczenie. Po bokach jeżdżą osoby na rolkach, a środek jest trasy przeznaczone na rowery. Ja jestem w takim miejscu, gdzie po prostu te oznaczenia się kończą już. Ale naprawdę polecam wam, jak ktoś kiedyś chciałby przyjechać na Śląsk, bo tu zobaczcie, ile osób z kijkami. Zobaczcie, masa. Widzicie? Jeszcze wam słychać mnie? 26 osób mamy. No to fajnie. Zobaczcie, tak wam pokażę. O. Wyjściowy. Ja siadam, wiatr wieje. Wiatr wieje. Ja będę zaraz kończyć chyba. Tak, tak. Słuchajcie, w spontanie ten live się zastanawiałam, czy go zrobię, ale mówię, a! O, Anna też. Fajnie. Fajnie. Piszcie, co porabiacie dzisiaj. Piszcie, co porabiacie. Mnie widzicie, gdzie ja jestem. Mnie widzicie, gdzie ja jestem. Zobaczcie, normalnie można usiąść. Gdybym wiedziała, że tak będzie, to kostium i można się opalać. Przecież tutaj niektórzy leżą w kostiumach i się opalają. Ja mam takie miejsce bliżej siebie przy wieży spadochronowej. O, Anna, ja pilnuję wnusie. A, tu Hania, super trasa. No to jest, słuchajcie, długie, bo ona ciągnie się prawie do cmentarza na Murckowską. To jest cmentarz komunalny i jak ja to odkryłam, to jak tutaj przyjeżdżam, to czasami właściwie wtedy po prostu robię wypad tam dalej i jadę na cmentarz. Przy cmentarzu kupiłam znicz, pan mi pożyczył zapalniczkę, bo nie wzięłam z domu, zapaliłam mężowi znicz. I w drodze powrotnej, słuchajcie, odpaliłam live'a tutaj nad wodą. Naprawdę, powiem wam, tutaj też, tu w tym miejscu też zimą się morsuje, bo ja tu morsowałam. Tutaj właśnie w tej wodzie, tylko jak gdyby bardziej bliżej, patrzcie, nie widać. Tu jest chyba widać to osłonięcie, tam trasa leci trasa. I wzdłuż tej trasy tam przy chodniku jest wejście właśnie takie miejsce, gdzie można morsować. No i szczerze mówiąc, to bym z chęcią dzisiaj do wody weszła. Słuchajcie, jakbym miała kostium, autentycznie nie pomyślałam, bo bym weszła do wody.
No. To co? To ja będę kończyć. Słuchajcie, ja będę kończyć. Ja teraz sobie piję kawkę i oglądam live'a z Bożenką <laughs> Kasia. No, fajnie. Ja się cieszę. No, widzicie. Macie namiastkę live'a niedzielnego. Miał być wstępnie dzisiaj, ale nie będzie. Ja wrócę do domu i maszynę odpalę do szycia. Dzisiaj luzik. Ale jest pięknie. Powiem wam, że po prostu niesamowity dzień. Niesamowity dzień. Zobaczcie, jak nam już dzień upływa w takiej harmonii i szczęściu, bez pogoni, bez pośpiechu. To, co dziewczyny też piszą, że rano, słuchajcie, leżysz kawka o godzinie 10 w łóżku, pijesz kawkę, nie śpieszysz się nigdzie, a oni albo zbiórka, albo zebranie i taka wiecznie spina, prawda? Zerknę, słuchajcie, na czat wasz. Super. Teraz wiatr się trochę uspokoił. Wychodźcie na spacer. Wychodźcie na spacer. Ja zaraz kończę. Ja zaraz też kończę i żebyście wy mogli wyjść z domu. Co prawda live na telefonie jest w pionie. Taki inny komfort oglądania, ale lepszy taki niż żaden. <laughs> Słuchajcie, zobaczcie, tutaj jeszcze wam pokażę. O, o tu nie, ja siedzę w cieniu przy drzewie troszeczkę. O, a tu leży mój rower. O, widzicie? Mój rower leży. No, trochę się uzbierało, 26 osób. 26 osób. No, ja wrócę do domu. O, Hania, ja umyłam okna, posprzątałam balkon, zrobiłam galaretkę z kurczaka. O, Hania, obiad, zupka i drugie danie. Zatańczyłam taniec, widziałam. Widziałam na grupie. Widziałam. Widziałam na grupie taniec twój. Całego nie, ale zatańczyłam taniec z czarami i idę na rower. Całuski tak. Miłej jazdy. No. Słuchajcie, odstawiajcie szamańskie tańce z intencją. Z intencją. Można odstawiać szamańskie tańce z intencją. Fajnie. Czy mnie słychać? Dajcie znać.
Mamy 24 minuty. 24 minuty. Słuchajcie, ja już będę kończyć w takim razie, bo ja się będę zbierać też powoli do domu. Troszeczkę pojeżdżę jeszcze i też wracam do domu, chociaż aczkolwiek się nie chcę ruszać stąd. Zobaczcie. To jest po prostu... Słuchajcie, ludzie tutaj też grill, piknikują, siedzą, odpoczywają. Zobaczcie, jeszcze wam tu pokażę. Tak wam pokazuję, żebyście widzieli, co jest wokół mnie. Widzicie? Przyjemności na resztę dnia. Tak, dla was też. W takim razie, słuchajcie, w takim razie do live'a w następną sobotę. <laughs> W następną sobotę widzimy się na live'ie, a w środę, momencik, przyjemność, aha, tak, z intencją, tak, dokładnie, z intencją. A w środę wrzucę wam jeszcze jedno nagranie, żeby wam nie było przykro, że nie ma live'u. To w takim razie tradycyjnie, słuchajcie, szczęśliwego wieczoru, popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka. I do miłego. Pa, pa, buziaki, pa.